Dwoma, gamonie. Jela. Start. Ty, ale potem na Facebooku będę się zastanawiać, jak to jest możliwe, że Żeniuch odbija jedna, już druga jest przy nim. Nie, Milan? <laughs> Gwiazdy światowego tenisa, proszę państwa, co tu się kurwa dzieje? Nie mam pojęcia. Milan odpierdala jakieś jaja, drugi Milan też. Ty, Milan, wczoraj przy tym stoliku, co tam siedział ten mój kumpel z Super Draga, nie? On mówi do mnie, powiedz swemu kumplowi, że może to kole postawić, to nikt mu jej nie weźmie, nie? O, o. Dobra, stop.